Cześć, z tej strony Michał Undra dla Akademia Keto.pl. Dzisiaj opowiem o przeciwwskazaniach do ketozy i diety ketogenicznej. Jest ich kilka, powiedzmy, takich przeciwwskazań, które warto rozważyć, zanim właśnie tutaj dietę ketogeniczną i adaptację do ketozy rozpoczniemy i warto na pewno nad nimi się zastanowić. Pierwszym często, powiedzmy, omawianym przeciwwskazaniem jest brak pęcherzyka żółciowego. Jednak tutaj z badań anegdotycznych, z doświadczeń anegdotycznych wiadomo, że jeżeli będziemy stopniowo zwiększać ilość tłuszczu w diecie, to nasza wątroba będzie w stanie w odpowiedniej ilości produkować właśnie tę żółć i te kwasy tłuszczowe, czy po prostu tłuszcz z diety będzie w stanie trawić, bo pęcherzyk żółciowy przede wszystkim gromadzi żółć. Jeżeli tej żółci spożywamy regularnie dosyć sporo w każdym posiłku, to ta żółć po prostu jest na bieżąco zużywana też do trawienia. Jeżeli ktoś oczywiście spożywał mało tłuszczów i nagle przerzuci się na dietę wysokotłuszczową i nie ma tego pęcherzyka żółciowego, no to jak najbardziej biegunki tłuszczowe czy inne objawy mogą wystąpić, ale no wiele osób bez pęcherzyka żółciowego z powodzeniem stosuje dietę ketogeniczną, jednak warto tutaj też na pewno skonsultować się z lekarzem. Kolejną kwestią jest sport, uprawiany sport, a ketoza. I tutaj w wielu sportach ketoza sprawdzi się świetnie, szczególnie w tych o takim stabilnym tempie, gdzie rzeczywiście nie wchodzimy na jakieś tam wysokie pułapy VO2 max, czyli na przykład w kolarstwie, w jakimś tam długodystansowych biegach, czy w czymś, co po prostu ma raczej stabilne tempo i stabilne właśnie tętno i tempo, tak? Jednak ketoza średnio sprawdzi się w sportach intensywnych, na przykład w crossficie, w sportach walki, w zawodach sprinterskich. No tutaj prawdopodobnie ketoza będzie pogarszać nasze wyniki, ewentualnie stosowanie TKD czy ładowania węglowodanów może na to wpłynąć korzystnie, że te efekty nie będą takie negatywne, ale to już też zależy od osoby, jednak mało jest naprawdę sportowców, którzy w tego typu sportach sprinterskich i o dużej intensywności stosują dietę ketogeniczną. Kolejną kwestią jest stres. Jeżeli mamy teraz jakiś stresujący okres, na przykład przeprowadzkę, jakieś zmiany w pracy, w życiu osobistym, mało śpimy, być może mamy małe dziecko, to adaptacja do ketozy może być trudna, tak? Bo ponieważ właśnie sama adaptacja do ketozy no jest, powiedzmy, że pewnym stresującym czasem dla naszego organizmu. Jeżeli mamy tego stresu dodatkowo dużo w życiu, to ta adaptacja może zachodzić bardzo długo, ciężko i po prostu też nie zajść odpowiednio, dlatego też prawdopodobnie nie będzie to najlepszy czas na adaptację, lepiej poczekać, aż te objawy jakieś tam stresowe przejdą. Kolejna kwestia to to, czy w ogóle lubimy tłuste potrawy, tak? Bo jeżeli ktoś jest miłośnikiem ogólnie słodkich potraw, owoców i tak dalej, a nie lubi na przykład tłustego mięsa, smalcu czy jajek, no to ciężko będzie mu w praktyce dietę ketogeniczną stosować, tak? Więc tutaj preferencje smakowe na pewno też dużą rolę odgrywają. No i ostatnia rzecz to jest APOE4. Jest to gen, wariacja genu, czy polimorfizm genu, który odpowiada za to, że Osoby właśnie z APOE4 mają dużo większe ryzyko uszkodzeń różnych neurologicznych, na przykład dużo gorzej reagują też na nokauty, na uderzenia w głowę, tak, ich mózg po prostu dużo gorzej na to reaguje, ale dodatkowo te osoby mają też większe ryzyko choroby Alzheimera, demencji, różnych tutaj neurodegeneracyjnych chorób. Dodatkowo reagują gorzej na tłuszcze nasycone w diecie, dlatego też, bo co przekłada się też na lipidogram, dlatego też osoby z genem APOE4, który można sobie badać no raczej w takiej większej, szerszej diagnostyce genetycznej, bo na tę chwilę nie jest on dostępny po prostu oddzielnie jako jeden konkretny gen w Polsce do zbadania, ale jeżeli ktoś wie, że ma taką wariację genetyczną właśnie, to być może dieta ketogeniczna też się nie sprawdzi, a jeżeli już ktoś stosuje dietę ketogeniczną, to na pewno nie powinna się ona opierać na tłuszczach nasyconych w głównym wydaniu, tylko powinno być tam po prostu dużo też tłuszczy nienasyconych, szczególnie jedno nienasyconych. Jednakże my też w naszym kursie promujemy taką dietę zbilansowaną, żeby ona nie opierała się tylko na tłuszczach nasyconych, tylko te stosunki tłuszczów nasyconych do nienasyconych były odpowiednie, co na pewno też na nasze zdrowie w dłuższej perspektywie szczególnie przełoży się na pewno korzystnie. Także tyle w dzisiejszym filmie. Jeżeli film Wam się podobał, to dajcie nam subskrypcję, łapkę w górę. Jeżeli macie jakieś tematy, komentarze do filmów, to jak najbardziej zostawiajcie je pod filmem i widzimy się już wkrótce. Do zobaczenia.